Okej, witamy z lotniska. Jest dzisiaj już siódmy dzień i ostatni naszej podróży właśnie tutaj w Jordanii. O dwudziestej pierwszej jest samolot z powrotem. Maciek stwierdził, że chce tutaj wrócić i jak patrzyliśmy na bilety Ryanairem, są dostępne z Poznania na przykład w październiku za trzysta dziewiętnaście złotych. Więc dalej bardzo dobra cena jest do tego, żeby tu przylecieć i pogodowo też myślę, że bardzo fajnie. Jak widzicie, za mną świeci, jesteśmy na lotnisku i świeci słoneczko tam sobie i można w krótkim rękawku chodzić. Dziś dostałem informację od koleżanki, że u nas też świeci słońce we Wrocławiu gdzieś tam, ale jest koło zero stopni. Więc chyba tak mniej fajnie. Ale no, bardzo, bardzo mi się tutaj podoba akurat, także... Więc reasumując, chyba opowiadając o całej wycieczce naszej, spędziliśmy, przylecieliśmy tutaj dziesiątego wieczorem, zalogowaliśmy się w hotelu po jakichś tanich kosztach, zapłaciliśmy tam po, pamiętam jak dobrze, po dziesięć dinarów, jordańskich dinarów za osobę za noc, czyli jakieś sześćdziesiąt pięć złotych to wychodzi na nasze. Więc też myślę, że bardzo dobra cena. Dwa dni w mieście, w Amanie. Pokazałem Maćkowi właśnie, jak wygląda Aman, jak jest kolorowo i potrafi być głośno i, i co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze?
Jak smacznie.
A jak smacznie, Maciek mówi, tak, te ich przyprawy, to wszystko razem mm, ma niezły klimat, to trzeba przyznać faktycznie, także nie ma e, marketów w takiej ilości, raczej nie ma właśnie w tym pośredników, tylko świeżo, e, albo w miarę bardzo, no w miarę świeżo jest e, mięso przygotowywane z tymi przyprawami, e, sałatki przede wszystkim, nie?
Prawda. Zwłaszcza wczoraj. Przy rybce, nie?
Tak. Oj, było, było przy rybce wczoraj, oj. O, o.
Przy doradzie.
<laughs> Była rybka w Wadi Musa, czyli to są ruiny Petry w tym miejscu i poszliśmy właśnie zjeść i, i ryba też, och, co za smak, także to ja już sam, jak nie mlaskam, to zacząłem mlaskać do jedzenia <laughs> przy tym jedzeniu. Ojejku, niesamowicie potrafią tutaj gdzieś coś przyprawić i, i, i I tak samo soki, powiedzmy, także też to jest świeżo wyciskane, ma smak. Pomidory tak samo, czy sałatka z pomidorów, czy no faktycznie wczoraj były zblendowane pomidory z czymś jeszcze, z szczyptą papryki, że na ostro, o, rozwala system. Genialne, po prostu proste i genialne. No i tak jest z, ze smakami tutaj. Targowiska lokalne. Świetna rzecz, świetna, naprawdę po, gorąco polecam zawsze się przejść po targowiskach, zobaczyć. Ten ubiór, który gdzieś mam na sobie, który widzieliście wcześniej na zdjęciach i na filmach, też jest bardzo wygodny i myślę, że on jest tak przemyślany i dopasowany tutaj do tego klimatu, że, że naprawdę. Jak jest już chłodno na dworze i ręce mi marzły, to tu jeszcze czułem się bardzo dobrze, przewiewnie i, i w miarę ciepło w tych ciuchach. Ten turban na głowie chroni i bardzo dobrze przed wiatrem, jak byliśmy na Wadi Rum, a pustyni, jak i też bardzo dobrze izoluje przed słońcem, także... A jak jest zimno, to bardzo dobrze daje ciepło. No, więc perfekcyjnie jest to dopasowane. No i lecimy dalej. Dwa dni w Amanie. Z Amanu, w Amanie była temperatura cztery stopnie gdzieś w nocy, dziesięć piętnaście za dnia. Rano jak wychodziłem z pokoju, to zakładałem czapkę, kurtkę, bo było zimno. Ale jak wychodzi słońce, to aż raziło po oczach, więc super rzecz. Widać, że po prostu jest, ma moc tutaj światło. I to też jest bardzo ważne w życiu naszym. I z Amanu jak wyjechaliśmy jakieś pięćdziesiąt kilometrów w stronę Morza Martwego, to ja ściągałem już sweter i można było w krótkim rękawku tutaj przebywać, bo było tak ciepło. No. E, Morze Martwe, można się kąpać, ale ciężko utonąć. Trzeba mieć e, na pewno ze sobą później wodę do opłukania się, bo to jak e, zeschnie, to aż gryzie. Wszystko się robi białe, zostaje sama sól. Bardziej bym powiedział nawet chlorek magnezu, bo jest to takie aż gryzące. Także dużo jest tam minerałów w tej wodzie i, i bardzo potrzebnych. E, No i dalej stwierdziliśmy, że lecimy sobie do Akaby na trzy dni. To jest też fajne miasto położone nad basenem. Czy akwen jest jeden dla kilku państw, między innymi Egipt i tak samo. Woda, Letnia, przejrzysta, e, nawet i tutaj nurkują i kosmicznie czysta taka, że jak pływałem sobie, to widziałem dno. I czasami myślałem, że te rafy koralowe zaraz gdzieś mi e, skaleczą ręce, że są tak płytko, ale to tylko się tak zdaje, że one faktycznie gdzieś metr do, do półtora metra na głębokości były. To jest niesamowite zobaczyć tutaj, wziąć sobie po prostu maskę i popłynąć na chwilę na, na snorki, przepłynąć się po tym. Jeden dzień był bardzo słoneczny, nawet chyba z dwadzieścia pięć stopni było, więc do opalania świetnie. Te trzy dni myślę, że w Akabie są bardzo fajne, żeby poleżeć sobie na słońcu, wykąpać się, wyłączyć umysł i wyciszyć i po prostu być, pobyć. Ceny tak samo około sześćdziesiąt złotych za osobę za dobę żeśmy płacili w hotelu. Ze śniadaniem. To śniadanie takie jest skromne, ale jest. Zawsze można wyjść, kupić u lokalsów na targowisku owoce i też sobie w ten sposób zjeść. A jak nie, to zawsze jest, są knajpki, restauracje i te ceny też są takie okej, jakbyśmy byli w Polsce, więc ciekawa sprawa. Stamtąd z Akaby po trzech dniach udaliśmy się, jednego dnia udaliśmy się na pustynię, na Wadi Rum. Na fejsie są zdjęcia, jak gdyby relacja z tego, jeśli ktoś sobie chce popatrzeć. No powiem wam, że odczucia, które miałem na pustyni, to jest niesamowite. Dotykając ziemi, tego piasku, nie do opisania chyba to jest dla świadomych ludzi, dla umysłu. Po prostu trzeba tego dotknąć. Jest coś tam takiego kosmicznego, jest coś takiego, co wycisza e, bardzo też umysł, po prostu ta przestrzeń, ta pustynia, te widoki razem. Sami niektórzy widzieliście z tego zdjęcia i ja jestem zaskoczony, jestem tutaj po raz drugi, ale zaskoczony jestem e, jakością zdjęć, jakie z tego wychodzą. Niby jesteśmy na ziemi, a, a jednak tu jest coś ciekawego w tym. Przerwało przez chwilę nagranie, ale no. No i stamtąd z pustyni z Wadi Rum e, wróciliśmy tam z powrotem jeszcze do Akaby sobie poleniuchować. E, a jak pobyt się skończył, to wczorajszego dnia Wyjechaliśmy już do Wadi Musa, czyli to jest Petra, bo ruiny Petry, na pozwiedzanie tego. Tam przydał się Jordan Pass na wejście i to jest dla mnie było jedyne miejsce, w którym mi się albo nam się przy, przydał ten, ten Jordan Pass. Bo resztę niby jest tutaj wiele, wiele takich muzealnych rzeczy do zwiedzania, ale dla każdego coś, coś innego. Więc jeśli ktoś chce tutaj przyjechać, to Wadi Musa, Petra jest przepięknym też miejscem. Właśnie idzie się takim wąwozem z piaskowca, gdzie woda wypłukała właśnie szczeliny i tam są przejścia do ruin. Ja poszedłem na spacer tam, tam są dwie możliwości, dwie opcje wejścia i, i znaczy wejścia i wyjścia, jeśli ktoś chce się przejść. I wyszedłem, byłem tutaj z miasta i wyszedłem na Bedouin Village, gdzie Beduini też tam mieszkają, że oni, oni albo mają swoje, swoje mieszkanie tam, albo są tutaj na, pomieszkują sobie, przebywają na ruinach. I później jest jeszcze druga trasa dalej, która idzie, że idzie się pod górę i można wyjść w drugim miejscu. I też ktoś może was stamtąd odebrać, czy to taksówka, która tam jeździ, bo często widzę, że ludzie robią takie trasy, że jadą w tamtą stronę. Ktoś ich, jak gdyby taksiarz ich zostawia i wtedy wracają z powrotem tutaj w stronę Wadi Musa, ale idzie się wtedy w dół. Myślę, że wygodniejsze jest dla nóg i kolan wdrapywanie się pod górę. No i jak ja sobie poszedłem na swój spacerek, to wyszedłem na ten Bedouin Village. Kupiłem jakieś owoce do jedzenia, jakiś nas tubylec, albo tutejszy gość zagadał. Poszliśmy do niego na herbatkę. Okazało się, że mamy wspólnego znajomego na Facebooku jako Dawid Alex. Dawid gra na hangdrumie i, i znamy się już dość długo. I Dawid był u Mohameda na weselu i jak ja pokazałem, że to jest też mój kolega, to zrobił wielkie oczy, wielkie zdziwienie i, i stwierdziliśmy, jaki ten świat jest mały. I tysiące kilometrów dalej, bless you.
Tysiące kilometrów dalej, a, a stworzą się znajomości takie, także trochę zaczęliśmy jeszcze rozmawiać o motoryzacji. E, któryś tam pokazał właśnie, jak jeepem się wpierdzielili i e, w jakiś strumień wody i zalało samochód cały. <laughs> Także też offroadowo i okazało się, że na wiosce tutaj mają też kogoś, kto stantuje na motorze. Więc i tutaj znajdzie się ciekawych ludzi. E, Mamy zamiar wrócić z powrotem i troszeczkę bardziej offroadowo tutaj zacząć po sobie po pustyni się przejechać e, i też pozwiedzać w Wadi Musa e, te rejony. Taką propozycję od Mohameda żeśmy dostali. Więc bardzo, bardzo ciekawie. No i co? I z powrotem z Wadi Musa jesteśmy już na lotnisku w Amanie. Oddaliśmy samochód, za samochód zapłaciliśmy jakieś osiemset, no chyba dziewięćset złotych i mieliśmy jeszcze kapcia, więc trzeba było za oponę jakoś zapłacić, bo byliśmy tacy szybcy, że zrobiliśmy to na, na bez poinformowania o wypożyczalni o tym, więc stwierdzili, że no i trzeba było przedzwonić, powiedzieć. I słusznie, no ale kosztowało to nas dwadzieścia pięć dinarów. Plus mandaty w Amanie, jak parkujecie, to uważajcie, bo dostaliśmy też dwa razy mandat za, czy świstek za parkowanie po dziesięć dinarów i raz dostałem dwadzieścia dinarów e, zapłaty za przekroczoną prędkość, jak wyjeżdżaliśmy z Akaby do Wadi Rum na pustynię. Tak więc e, też trzeba tu płacić. Jak do, zwracaliśmy dzisiaj do wypożyczalni, to gość już wszystko miał u siebie na tapecie, tylko ładnie pokazał. Ja się uśmiechnąłem i trzeba było zapłacić. <laughs> No, e, czy my coś jeszcze nie? Co ciekawego Maciek?
Nic. Za godzinę lecimy. Za godzinę, za godzinę się odprawiamy. Całe szczęście.
<laughs> On jest zadowolony i szczęśliwy, że wraca do domu, więc jak już wylądujemy w Poznaniu, to mówię, że ucałuje ziemię.
I zjem kebaba. <laughs>
<laughs>
Naszego polskiego.
No i także będzie kebab na pewno.
O, no i z tyłu macie ładnie, jeszcze słońce świeci, jest godzina osiemnasta tutaj, gdzie w Polsce jest godzina szesnasta. Więc fajne przesunięcie czasowe. I co chodzi do, jeśli chodzi o ludzi, o ich życzliwość, yy, uważam, że oni sami, sami do siebie bardzo mocno się kochają. Jest tu duży patriarchat, bo są prawie sami mężczyźni, ale, ale mają taką otwartość do siebie i podejście yy, ty pomożesz mi, ja pomogę tobie. Jest współpraca między tymi ludźmi, yy, czego bardzo życzyłbym sobie w Polsce, żeby było zdecydowanie tego więcej. Ale to już tam moja jest informacja, opinia, także dziękuję Wam za oglądanie tego i będę zapraszał do kolejnego oglądania, gdyż za tydzień wybieram się do Tajlandii, zobaczyć, jak tam jest, jak ludzie żyją, jak, jak się czują, jak ze sobą współpracują, współgrają i będę chciał wejść w temat masaży dla kobiet, odblokowywania energetycznego i czyszczenia i przeróżnych rzeczy. Stąd też właśnie wybieram się do Tajlandii, żeby pouczyć się podejścia i wiedzy, którą oni tam od wielu, wielu lat mają do człowieka jako, jako osoby w całości, do takiego holistycznego podejścia do potrzeb i, i to, że jesteśmy powiązani ze sobą i mamy się kochać tutaj, bo ta potrzeba miłości, ze studiów psychologii wiem, że ta potrzeba dotyku jest bardzo pierwotna dla każdego z nas. O tym na wykładach mówił profesor Pawłowski. Więc na pewno chciałbym się jeszcze więcej douczyć tutaj i by móc pomagać lub wspierać tą erę wodnika i was. Pozdrowionka.